Wsparcie i opory to jedne z najczęściej wykorzystywanych narzędzi w analizie technicznej. Trafnie wyznaczone punkty zwrotne na wykresach pomagają nam w zajęciu pozycji po właściwej stronie rynku oraz w optymalnym ustawieniu poziomów stop loss i take profit. Problem jest jednak zawsze ten sam. Jak skutecznie wyznaczać wsparcie i opory? I tu z pomocą mogą przyjść nam punkty pivot. A co to takiego? O tym właśnie opowiemy w tym materiale. Pivot points, czyli punkty zwrotne, to nic innego jak bardzo prosty wzór, który pozwala wyznaczyć nam poziomy wsparcia i oporu. Podstawowe zmienne, jakie są używane przy obliczeniach, to szczyt, dołek oraz cena zamknięcia. Wzór na wyznaczanie pivotów opiera się na danych historycznych. W skład zmiennych wchodzą C, to jest close, poziom zamknięcia, H to jest high, cena maksymalna, L low, czyli cena minimalna. Bazą jest średnia arytmetyczna podanych zmiennych o wzorze P, czyli pivot points, równa się C plus H plus L podzielone przez 3. Poziomy oporu, czyli resistance, oznaczone literką R, i poziomy wsparcia, czyli support, oznaczone literką S, wyznaczamy w następujący sposób. I nie będę tego czytał na głos, wrzucam wzór na ekran, jeśli ktoś chciałby je przeanalizować sobie, można śmiało zastopować film. I oczywiście, no nie musimy dokonywać tych obliczeń samodzielnie. W całej operacji wyręczają nas wskaźniki na platformach transakcyjnych, ale do tego przejdziemy za chwilę. Kluczową kwestią przy używaniu pivotów jest dobór odpowiedniego horyzontu czasowego do obliczeń. Dla wykresów M1, M5, M10 i M15 korzystamy z pivot points wyliczonych na podstawie cen ostatniego zakończonego dnia. Dla interwałów wyższych jak M30, H1 i H4 pivoty najczęściej wyliczane są już na podstawie świecy tygodniowej, a w przypadku interwału dziennego D1 korzystamy ze świecy miesięcznej. Wyznaczone poziomy zostają ważne do końca danego okresu, czyli odpowiednio do końca dnia, tygodnia lub miesiąca. Ponieważ rynek Forex działa 24 godziny na dobę, pojawia się pytanie, jakie godziny brać pod uwagę do obliczeń dziennych maksimum i minimum. W końcu jest to nasz punkt wyjściowy do określenia wszystkich poziomów. Większość doświadczonych traderów jako czas otwarcia i zamknięcia doby wybiera godzinę 17 w Nowym Jorku, czyli godzinę 22 czasu GMT. Można ustalać pivot points do dowolnie wybranych godzin, jednak ustawienie ich w taki sam sposób, jak ma większość spekulantów, wydaje się najrozsądniejszym wyborem. Wiemy już, czym są punkty pivot, wiemy, jak są wyznaczane. Pora powiedzieć kilka słów o tym, jak ich używać. Powstało wiele strategii opartych lub wykorzystujących punkty pivot. Jednak ogólna teoria mówi o tym, że jeśli kurs przebił poziom wsparcia, czyli tutaj mówimy o wszystkich trzech S1, S2, S3 lub oporu R1, R2, R3, to rynek prawdopodobnie będzie podążał dalej w obranym kierunku. Analogicznie, gdy rynek respektuje strefy oporu i wsparcia, odbijając się od nich, wtedy możemy spodziewać się nawrotki.
W praktyce często ciężko jest nam określić, czy wsparcie zostało już przebite, czy jest nadal testowane przez rynek, czy może zostało tylko naruszone, a kurs zaraz jednak odbije się od pivota. Na próżno też oczekiwać od ceny idealnej precyzji przy respektowaniu poziomów wsparcia i oporów. Na dodatek na podstawie wskazań jednej świecy utrzymujemy aż 6 wsparć i oporów, a w niektórych wariancjach tego wskaźnika czasami więcej. To może rodzić w naszej głowie pytania, czy odbicie się ceny od pivota to faktycznie idealnie wyznaczone wsparcie, czy może czysty przypadek. No cóż, nie nam oceniać skuteczność punktów pivot, bo wiele może zależeć od szczegółów przy ich stosowaniu, dlatego zachęcamy zwyczajnie do samodzielnych testów. Na koniec jeszcze szybka instrukcja, co zrobić, jeśli na waszej platformie nie macie dostępu do wskaźnika wyznaczającego pivoty, bo niestety nie znajdziecie ich w standardzie na MetaTraderze 4 i 5. W opisie filmu znajdziecie link do pobrania wskaźnika z naszej strony. Jest to wskaźnik Pivot Star, przeznaczony na MT4, ale bez problemu znajdziecie w sieci dziesiątki innych odmian pivotowych wskaźników, w tym także przeznaczonych na MT5 i inne platformy. Po pobraniu pliku uruchamiamy MT4, otwieramy w lewym górnym rogu menu plik, następnie otwórz folder danych. Wchodzimy do folderu MQL4 i umieszczamy ściągnięty plik w folderze Indicators. Następnie restartujemy platformę, a w oknie nawigatora rozwijamy menu wskaźniki, znajdujemy nasz Pivot Star i umieszczamy go na wykresie. Teraz przejdźmy do szybkiej konfiguracji, ponieważ potrzebujemy zrobić tylko dwie rzeczy. Odhaczamy Allow DLL Imports i w następnym oknie ustawiamy tylko analizowaną świecę dla naszego wykresu. Jest to godzinny wykres ETH, więc tak jak wcześniej wspomniałem, ustawiamy świecę na tygodniową. Klikamy OK i widzimy już pivot pointy na wykresie. I voilà, wskaźnik gotowy do akcji. Tyle ode mnie na dzisiaj. Powodzenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!